Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w ostatnim konkursie z letniego Grand Prix Widzów, moi drodzy, w sezonie, nie no, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, to nie sezon, moi drodzy. Więc cóż, bez dłuższego przedłużania, bez dłuższego przedłużania, dobre nowe słowo, dwa nawet. <coughs> No, zatem tak, kaszlem rozpoczniemy te ostatnie zawody, jakie nam pozostały. No i, moi drodzy, niedługo wkraczamy w zimę. To będzie niesamowite uczucie. Ach, już czekam za tym nieubłagalnie. Ja kontynuuję. No i moi drodzy, Oberwiesenthal H S sto pięć. To jest skocznia, na której wszystko się wyjaśni. Krystal X D YouTube rozpoczyna. Mucha mi tu lata, więc będę ją, y, przeganiał jak się da, ale zobaczymy, jak Krystal rozpocznie. Pierwszym skokiem. Bardzo dobry. sto cztery metry, noty także wysokie, no i tutaj no nie mogło być inaczej jak prowadzenie. Kasperito. Numer drugi. Czy Kasperito poprawi jeszcze Krystala? No nie, i upadek! Zaczyna się znakomicie, moi drodzy. sto jeden metrów, sto i pół nota i z upadkiem, więc no strata ogromna. Koziszek, moi drodzy, numer trzeci. Może zima będzie dla niego dobrą opcją na rehabilitację. <coughs> Ale mnie będzie dusić ten kaszel. Drugie miejsce Koziszka. Nie powinienem tyle mówić, no ale niestety, ale to jest silniejsze ode mnie. P T G. P T G, moi drodzy, oj, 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 oj. P T G próbował jeszcze dalej, ale ląduje bardzo podobnie, sto trzy i pół, niskie oceny. No i trzecie miejsce to jest w tym momencie jego wynik. Totodile, numer piąty. Wyjście z progu niezłe, jak reszta skoku, no z zarzutami do całego skoku można powiedzieć. I sto dwa i pół z upadkiem daje w tym momencie przedostatnie miejsce, tylko Kacperito za nim. Igor Drzazgowski. No może Igor jeszcze jakieś parę punktów wyczai. <coughs> No wyczai, sto cztery i pół obecnie. Nota sto trzydzieści sześć przecinek pięć. No zobaczymy, co tu dalej się jeszcze wydarzy. Pniak i gry, numer siódmy. Pniak i gry, ładnie, proszę. Trzecie miejsce, sto trzy i pół metra, moi drodzy, niezły skok. No ale nadal prowadzi Krystal. Jan Kłapouchy.
Wyjście też niezłe z progu i teraz jak daleko, no starał się jak najdłuższy skok oddać i drugie miejsce z tego dowodem, pół metra bliżej tylko od y, Igora Drzazgowskiego, który prowadzi jak na razie, a ex aequo z Krystalem X D YouTube. Sub-Zero dwadzieścia trzy. No i Sub-Zero też wygląda to obiecująco, jest daleko. Na prowadzenie tak jest, to cztery i pół, wysokie oceny za styl. No i nota o pół punkta wyższa, więc brawo. Kari czterdzieści cztery. No i Kari, Kari czterdzieści cztery, krótko. Miejsce siódme. Jezu, cały czas mi się chce <coughs> właśnie kaszleć. Sorry, ale tak, tak ten odcinek będzie wyglądał. Zdzichu numer jedenaście. A no niestety dłużej już nie mogę czekać tym odcinkiem. No bo już niedługo sezon zimowy i tam się zacznie dopiero. Tak zwane słowo, które jest kluczem w tej serii, czyli batalia. Trzecie miejsce Zdzicha, proszę bardzo, ładny skok. Petitek dwadzieścia jeden. No i krócej niestety. Nie wiem, co jest grane, ale mam cały czas ten kaszel, nie wiem. Będę się, będę co chwilę o tym mówił. No ale może w końcu mi to przejdzie. Bledrow. No Bledrow, ten skok był dobry, ale ze słabymi ocenami, co daje ósme w tym momencie miejsce. Albertinho. Albertinho, wyjście nienaganne. No i skok na siódme miejsce. Jezu, te noty za styl. Bolą. Egzesko z koziszkiem. Czas zacząć zabawę. Czas zacząć zabawę. Jezu, przez ten kaszle. Czwarte miejsce. Czas zacząć zabawę. Jezu, tuszę się. Bartolini. Bartolini. Upadek. Boże, szesnaste ostatnie miejsce. Nawet gorzej od Kacperito wypadł o pół punkta. Anti-Avanti. Oj, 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 to też skok nie wygląda dobrze już przy wyjściu z progu. Jest kiepsko. Miejsce czternaste. Jansban.
Jan Dzban, ależ tutaj... Odetchnij, odetchnij, nie mów za często. Trzynaste miejsce Jana Dzbana. Nie wiem, co jest ze mną nie tak, ale coś jest nie, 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 nie ten teges z moim głosem. Pan Skalmar. Pan Skalmar skakuje na jedenaste miejsce, choć skoczył sto trzy metry, myślę, że będzie w dziesiątce. A to nie ci niespodzianka. A co cię to obchodzi? A co cię to obchodzi? Króciutko. Jedenasty dopiero, a co cię to obchodzi? Ex aequo ze panem Skalmarem. Oliwier Siuda. Oliwier Siuda daleko, ale to jest miejsce jedenaste. Mimo wszystko odległość nie była najgorsza, ale no, noty za styl. Pojter. O, Pojter w klasyfikacji był bardzo wysoko, ale tu na początku sezonu, a potem stopniowo spadał i teraz dwunaste miejsce Pojtera. Mario Ninja trzysta trzydzieści pięć. Spóźnione wyjście z progu. <clears throat> No i miejsce trzynaste dopiero. No ex aequo ze panem Skalmarem i ja co cię to obchodzi. Kapigra sto dwadzieścia trzy. <clears throat> Nie. Już po wyjściu z progu było to widać. Jeszcze moje chrypki, nie chrypki, kaszle i tak dalej powodują, że no niestety, ale skok jest bardzo nieudany. Fisek. Oj, też nie. Ależ padają mocno. <coughs> Dwudzieste miejsce dopiero. No to Patryk Wójtowicz. No może zima będzie dla niego o wiele lepszym prognostykiem, bo na razie lato nie wyglądało za dobrze, ale ten skok na prowadzenie sto cztery i pół metra, bardzo wysokie oceny za styl i nota ta sama co Sub-Zero dwadzieścia trzy. Piterek. Powoli zaczniemy się zaraz zbliżać do dziesiąteczki, tam zacznie się ciekawie. Piterek na miejsce jedenaste wskakuje, więc tuż za dziesiątką. Mati sto dwadzieścia trzy.
No, chyba spóźnione wyjście z progu moim zdaniem i to, i to dosłownie dwudzieste pierwsze miejsce, bardzo słabo. Czas na Cydzika, czyli zwycięzcę zimy, ale no lato już nie jest tak owocne. Niestety, ale dzisiaj chyba nawet bez trzydziestki może być. dwudzieste trzecie miejsce to jest bardzo słaby skok Cydzika, tylko sto i pół, więc na zakończenie może nie dostać się do drugiej serii Cydzik. No to jest dosyć spora sensacja. Kamil, przepraszam za snapa. No i ten skok jest na miejsce jedenaste Kamila, więc nie najgorzej. Filip Kasprzyk. Wszystko może zrobić, jak będzie tylko chciał, może być na szczycie Filip Kasprzyk. Wszystko jest w jego głowie i tym razem jest to piąte miejsce, sto cztery metry. Ex aequo z Krystalem X D YouTube, Jank Łapouchem i czas zacząć zabawę. Krzysiek Sportowiec, to sama sytuacja. A jeżeli nie popełni żadnego błędu w swojej głowie, to myślę, że jest w stanie tutaj wiele osiągnąć. No i ten skok jest na dwunaste miejsce, więc ex aequo z Kamilem i Piterkiem. Czas na Franie. No, ona eksploduje bardzo często wysoką dyspozycją, a potem są niestety takie przypadki, że no nie udaje się awansować do drugiej serii. Tym razem jest to piętnaste jak na razie miejsce, więc bez szału powiedziałbym ex aequo z Bledrowem. Powiem wam, że spodziewałem się <coughs> trochę więcej. Ja to mam szczęście. Ja to mam szczęście, skaczę w miarę dobrze. Dwunaste miejsce. Nie jest to zła pozycja oczywiście do ataku. Ex aequo z Piterkiem, Kamilem i Krzyśkiem Sportowcem. Steel Eleven. Czy jest jeszcze jakaś szansa dla niego, żeby przebić się jeszcze trochę wyżej w klasyfikacji? No tego nikt nie wie. A ten skok jest dowodem, że no będzie ciężko. dziewiętnaste miejsce. <clears throat> Ex aequo z Poiterem. Ksawer, numer trzydziesty szósty. No u niego chyba też będzie przypadek dzisiaj. No, że nie będzie trzydziestki. dwudzieste ósme miejsce Ksawera. No raczej go definitywnie skreśla z szans na wyższą pozycję w klasyfikacji. Antolini. Też krótko. <coughs> dwudzieste ósme. Ale przed Ksawerem. No więc tutaj Ksawera zepchnął na niższą pozycję. Agnes. No, dziewiętnaste miejsce Agnes, więc bez szału. No, jakby była trochę wyżej, to jeszcze by się tutaj gorąco zrobiło na pewno. A tak, no to chyba jest pozamiatane. Piaks.
Krótko Piaks, niestety. osiemnaste miejsce to jest za krótko. W porównaniu z poprzednimi konkursami to był bardzo słaby skok. No i latający dywan. No on jest przed ogromną szansą, ale niestety tu popełnia błąd i trzydziestego nie zobaczymy. Co oznacza, że Dominik ma ogromną szansę, moi drodzy, żeby to zakończyć w pierwszej serii już. Dywagacje. I chyba to zrobi. Proszę państwa, co on wyprawia, Dominik? Miejsce piąte i chyba, chyba tak się zakończy ten sezon letni, że Dominik ostatecznie to wygra. Sub zero dwadzieścia trzy na prowadzeniu po pierwszej serii ex aequo z Patrykiem Wójtowiczem. Trzecie miejsce Igor Drzazgowski, czwarty Zdzichu, piąty ex aequo Crystal X D YouTube, Jank Łapouchy, czas zacząć zabawę, Filip Kasprzyk i Dominik. Na dziesiątym miejscu Pniak i Gry. Trzydzieste miejsce ostatecznie dla Mati sto dwadzieścia trzy, dwudziesty dziewiąty Jansban, dwudziesty siódmy P T G i Kari czterdzieści cztery. No ale sporo nie awansowało, trzeba sobie powiedzieć. No i zobaczymy w drugiej serii na pewno jeszcze trzech. Totodile, Kacperito i Bartoliniego. <coughs> Mają szansę na punkty. Dodam. Bartolini rozpoczyna. On miał notę sto równą, więc jako pierwszy zacznie tą batalię. No i skacze w drugiej serii nieźle. sto trzy metry, niezłe oceny za styl. No i zobaczymy, jak ustosunkuje się do tego Kacperito, który jest trzydziesty drugi. Dodam. No i tam duża strata duża między nimi nie była. No i ostatecznie Kacperito przegra ten pojedynek sto dwa, ale niskie oceny za styl. No i o dwa punkty za Bartolinim. Totodile musi skoczyć dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra, żeby utrzymać trzydzieste pierwsze miejsce. I zobaczymy, ile skoczy Totodile, bo to jest zagadka. Ale skoczył swoje sto trzy i pół, niezłe także oceny. No i prowadzi, zobaczymy, co teraz się zacznie, bo Mati sto dwadzieścia trzy był trzydziesty po tej pierwszej serii. No i jak nie upadnie, no to będzie dobrze. I jest dobrze, sto trzy metry, prowadzenie, wysokie oceny za styl, trzeba przyznać. No i Jan Dzban, dwudzieste dziewiąte miejsce. No i Jan Dzban, moi drodzy, daleko, proszę, jak się tutaj zmotywował, sto pięć metrów nagle. No to jest dosyć wysoka nota teraz. P T G. P T G <coughs> krócej. Trzecie miejsce, ale przed Totodilem to z ogromną przewagą. Pomimo, że krótszy skok, no ale w pierwszej serii Totodile upadł. Kari czterdzieści cztery.
Kari czterdzieści cztery także daleko. I to jest miejsce drugie, tylko dwa punkty za Janem Dzbanem. Więc niezła robota Kariego. Zobaczymy, co na to pan Skalmar, miejsce dwudzieste czwarte. Pan Skalmar, dobry, daleki skok pana Skalmara, miejsce czwarte. Więc no troszkę spadnie nam tutaj w klasyfikacji. A co cię to obchodzi? No i ten wyjście z progu nie było najgorsze, ale też nie najlepsze. I drugie miejsce, brakło punkta do Jana Dzbana. Mario Ninja trzysta trzydzieści pięć, również dwudzieste czwarte miejsce. No i teraz ten skok powinien być dobry. Na szóste miejsce dopiero ex aequo z P T G. <coughs> Więc ostatni, który daje punkty. Poiter. Miejsce dwudzieste pierwsze. I nieźle, ale czy na lidera? Na trzecie miejsce. Brakło tutaj. Mimo wszystko. Brakło pół punkta do A co ci to obchodzi? No i półtora do Jana Dzbana. Steel Eleven, oni byli ex aequo, więc to samo musi skoczyć. Ale zobaczymy jak Steel Eleven. No ten skok jest na prowadzenie, dwieście sześćdziesiąt dziewięć nota ostatecznie końcowa, więc prowadzi o półtora punkta. Zobaczymy, co tu dalej się wydarzy. Agnes. Nie, ona na pewno tego nie skoczy. No, ale ostatecznie na razie na czwartym miejscu jest ex aequo z Poiterem. No i Oliwier Siuda. Miejsce dziewiętnaste. I czy to będzie dobry skok Oliwiera? No niestety nie. Ósme dopiero miejsce Oliwiera. Ajajaj. Piaks. No chyba nam się Piaks wypalił w końcu, no. Miał niesamowite konkursy. Teraz dwunasta dopiero lokata, więc ostatnie miejsce punktowane. Bledrow. Miejsce siedemnaste. Oj, Bledrow też nie. Tutaj na pewno będą marne punkty. Trzynasta lokata. <coughs> Więc no dziewięćdziesiąt osiem i pół, bardzo słaby skok. Frania. Ona była ex aequo z Bledrowem. Więc no też trzeba dobrze skoczyć. A skok niestety nie jest dobry. Miejsce dziewiąte, ex aequo z panem Skalmarem, więc jeszcze <clears throat> będzie dosyć spory spadek w klasyfikacji konkursowej. No to czas na Piterka. Miejsce trzynaste.
No i Piterek stara się, stara się. Które lokata? Miejsce szóste, ex aequo z Kari czterdzieści cztery. Nadal Steel Eleven na prowadzeniu. Kamil, miejsce trzynaste. I czy na lidera pójdzie Kamil? Na drugie miejsce! Jeden punkt zabrakło mu do Steel Eleven. Krzysiek Sportowiec, też trzynasty. I krócej niestety. Tutaj spadnie trochę. Piąte miejsce ex aequo z Poiterem i Agnes. Ja to mam szczęście. Też krócej. No padają jak mrówki wszyscy. Dziesiąte miejsce. <clears throat> Ja to mam szczęście. No i jedenaste miejsce to również Koziszek. I popatrzmy, czy Koziszek obejmie prowadzenie. Oj tak, proszę bardzo. No w końcu na ostatni konkurs tutaj coś odżyło. Albertinho też jedenasty. I popatrzmy, co Albertinho wyczyni. No, skok chyba na drugie miejsce, na trzecie. Więc pół punkta jeszcze ze Stelem przegrał. Pniaki gry, dziesiąta lokata. I ten skok nie jest zły, moi drodzy. Drugie miejsce, więc tylko z Koziszkiem przegrał. O punkt dokładnie. No i Crystal X D YouTube, piąty, piąta lokata. No i stara się, żeby objąć prowadzenie i proszę bardzo, dwieście siedemdziesiąt dwa przecinek pięć jest na prowadzeniu. Jan Kłapouchy, miejsce piąte. Czy Jan Kłapouchy odbierze mu to prowadzenie? No chyba nie, brakło tutaj. Miejsce czwarte. Jan Kłapouchy. Czas zacząć zabawę. To też piąte miejsce. Oglądamy fajną batalię. No ale czas zacząć zabawę. Odpuścił tą batalię, moje ulubione słowo. Szesnaste miejsce. Filip Kasprzyk. No dodam, że to również jest piąte miejsce. Oj, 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 jakby troszkę tutaj Filip Kasprzyk popsuł, ale moi drodzy, jest to druga lokata. Więc ex aequo z Koziszkiem. Dobry skok Filipa Kasprzyka. No i teraz Dominik, czy przypie-, przy, przypieczętuje to wszystko?
Oj nie, odpuścił chyba. Odpuścił fest ten drugi skok. I to jest dwudziesta druga lokata. Ależ tutaj no. No on chyba już wie, że wygrał to, ale no ostatecznie no to nie będzie spora przewaga. Zdzichu. No starał się, ale to jest krótki skok. Miejsce dziesiąte. Więc też trochę spadnie. No i Igor Drzazgowski, miejsce trzecie. Igor Drzazgowski, ładnie daleko, chyba nowy lider. Tak jest, sto pięć metrów. I prowadzi przed Krystalem X D YouTube. Sub-Zero dwadzieścia trzy. No tyle na pewno nie skoczy Sub-Zero. <clears throat> Ale skok dobry. Trzecie miejsce w tym momencie. Ex aequo z Koziszkiem i Filipem Kasprzykiem. No i został Patryk Wójtowicz na zakończenie. Czy Patryk Wójtowicz to wygra? No nie wiem. Miejsce trzecie, więc ostatecznie Igor Drzazgowski dzisiejszym zwycięzcą. Na drugim miejscu Krystal X D YouTube, trójkę zamyka Koziszek, Sub-Zero dwadzieścia trzy, Patryk Wójtowicz i Filip Kasprzyk. Dalej na siódmym miejscu Pniaki Gry, ósmy Jan Kłapouchy, dziewiąty Steel Eleven i dziesiątkę zamyka Albertinho na dole. Trzech, których nie zapunktowało, to oczywiście Totodile, Bartolini i Kasperito, a trzech ostatnich, którzy zapunktowali, to od dwudziestego szóstego P T G, Marionicia trzysta trzydzieści pięć, Dominik, Piaks i Bledrow. Więc moi drodzy, <clears throat> spójrzmy na klasyfikację generalną, końcową <clears throat> Pucharu Letniej Grand Prix Widzów. Moi drodzy, ostatecznie zwycięzcą tego wszystkiego okazał się Dominik. pięćset dziewięćdziesiąt siedem punktów, o dziesięć punktów więcej od latającego dywana. Na trzecim miejscu Agnes pięćset osiemdziesiąt cztery, trzy punkty ostatecznie wygrała z Piaksem, więc tak to podium się prezentuje. Piaks, tak jak mówię, czwarte miejsce, piąty Antolini pięćset sześćdziesiąt siedem, szósty Ksawer pięćset sześćdziesiąt dwa, Steel Eleven siódmy pięćset czterdzieści cztery, ósmy Ja to mam szczęście czterysta osiemdziesiąt jeden, dziewiąty Filip Kasprzyk czterysta osiemdziesiąt, no i dziesiątkę zamknęła Frania czterysta pięćdziesiąt sześć punktów, moi drodzy. Jak to na dole wygląda? Ostatecznie to nie Crystal X D YouTube zakończył na ostatnim miejscu, a Kacperito przedostatni Totodile i P T G trzeci od końca. Moi drodzy, trzeba sobie powiedzieć szczerze, największy sukces, że wszyscy z-, wy-, wykorzystali swoje szanse i ostatecznie zapunktowali w punktach stu. To jest na pewno wielki sukces. Wszystkim dziękuję na pewno bardzo za uwagę, no ale ostatecznie to Dominik, który nie wygrał żadnego konkursu, okazał się najrówniejszym skoczkiem W ciągu, można powiedzieć, całego sezonu, choć miał wzloty i upadki na pewno, ale no koniec sezonu zdecydowanie należał do niego, gdzie no najwięcej miał do powiedzenia. Latający dywan niestety przegrał tą batalię, choć wydawało się w pewnym momencie, że jest no nie do pokonania już. Agnes też miała świetne parę konkursów, ale no niestety brakło niewiele. Myślę, że gdyby w tym ostatnim konkursie troszkę więcej tych punktów naciupała jeszcze, no ile tu brakło? trzynaście punktów brakło, żeby ostatecznie cieszyła się z triumfu. To nie jest dużo. Piaks na czwarte miejsce. No Piaks też ten ostatni konkurs zdupił. Fest pięćset osiemdziesiąt jeden, trzy punkty przegrał z Agnes, więc no szkoda. No dalej to już troszkę większe te straty, bo i Antorin i Xaver nie awansowali, no a potem Stihl, no to już strata była o wiele większa. No cóż, moi drodzy, ja dziękuję wam za uwagę w letnim, w letnim Grand Prix widzów. Mam nadzieję, że mimo wszystko podobało się. No niektórzy mogą oczywiście być niezadowoleni z miejsc, no ale to są, to jest loteria, to są skoki, tutaj nic, yy, nic tak naprawdę nie jest, yy, jakby to ładnie ująć, yy, no takie poddane umiejętnościom. O, tu wszystko to, to, to wszystko to jest zawsze wielka, niesamowita loteria. Tak jak zimą wygrywał Cydzik, a teraz jest szesnasty, tak teraz Dominik wygrywa lato. No i zobaczymy, <coughs> co to będzie się działo zimą, bo może kolejna postać się tutaj nam objawi i będzie skakała na jeszcze wyższym poziomie, no bo wiemy, że zima to jednak zima, zima jest najważniejsza. Lato też jest ważne, ale to nie jest już taki prestiż jak jednak zima. Moi drodzy, w tym momencie dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że ta cała seria się podobała. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. No i niedługo usłyszymy się w sezonie zimowym, bo moi drodzy, listopad już jest zapasem, a wiemy, że listopad oznacza powrót do zimy. Trzymajcie się, na razie, pa pa, no i hej!